Cześć! Wczoraj w nocy przywiozłem tę oto jukę. Można powiedzieć, że przez przypadek wpadła mi w ręce. No i pewnie żałowałbym przez następne kilka lat, jakbym jej nie przygarnął. Jest to juka, no przez wielu uważana jako najpiękniejsza juka. Należy do juk najbardziej mrozoodpornych, które wytwarzają pień. No o ile małe egzemplarze, dużo mniejsze od niej, można kupić, można znaleźć, są w sprzedaży, to taki egzemplarz jak ten jest bardzo trudno znaleźć. Juka ma około, no dobre metr osiemdziesiąt, może nawet ponad metr osiemdziesiąt. Nie liczę bryły korzeniowej. Jest to Yucca elata. Inaczej juka mydlana. Mydlana dlatego, że w jej korzeniach oraz w pniu znajduje się substancja, e, substancja o właściwościach takich mydlanych. Używana była dawniej do, no jako mydło, jako szampon do włosów, e, przeciwłupieżowy, e, na, przeciw wypadaniu włosów. Z liści tej juki Indianie robili nitki dentyst-, nici dentystyczne oraz liny. Widać, że ma dużo takich nitek też tutaj między liśćmi. No mrozoodporność około minus dwudziestu stopni, czyli podobnie jak Yucca rostrata.
Jak widać, juka ta nie jest w doniczce. Jak inne juki, inne rośliny, palmy i tym podobne egzotyczne rośliny są w, w, w donicach. Tak wyjątkowo ta jedna juka nie jest w donicy. Jest w takim specjalnym koszu z siatki drucianym, e, dlatego że ona ma bardzo wrażliwe korzenie. Wykopywanie tej juki na plantacji, no to było spore wyzwanie. Trzeba było najpierw obkopać ją dookoła i wtedy mozolnie, mozolnie od, o, poodkładać korzonki, tak żeby żadnego nie uszkodzić. Obwiązać bryłę korzeniową dookoła. Pewnie lekko była uniesiona i później podłożony był spód też taki z drutu, z siatki drucianej. Tak więc równie mozolne będzie sadzenie tej juki. Juka jest bardzo ciężka, ta bryła korzeniowa jest duża. No, w, w dwie osoby nie ma szans, żeby to podnieść. Także sadzenie tego egzemplarza to, to będzie wyzwanie. Dobra. Pewnie minie kilka dni, zanim wezmę się za sadzenie. Tak więc może nie będę przeciągał tego filmiku i sadzenie odbędzie się w drugiej części.